Siema, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat furson, ale nie byle jakie furson, bo to będą fursony, które mogą być konceptami jakichś tam marek, firm i tego typu podobne rzeczy. Jakby nie będzie tu Kerfusia, jakby Kerfuś to jest temat, który był wiele razy powtarzany i od niego się oddalamy. I on w tym odcinku nie wystąpi, ale wystąpią za to inne postacie, inne firmy, inne działalności, jak tak mogę to nazwać. Pierwszą fursoną, jaką będzie na naszej liście, to będzie Google Chrome i jego postacią będzie Protogen. W sumie mam dwie wersje tego Protogena, jest ta bardziej kolorowa wersja tego Protogena i jest bardziej taka stonowana, właśnie taka niebiesko, biało, czarna z akcentami właśnie Google Chrome. Ewentualnie jeszcze taka inna wersja, na której się wyświetla też obraz tego słynnego dinozaura z właśnie Google'a. Ta kolorowa wersja też jest taka fajna, jest bardziej chaotyczna, ale widać, że bardzo mocno nawiązuje stylistyką do Google Chroma i to bardzo wygląda ciekawie. Chyba nie widzę innej opcji, jaką by mógłby być właśnie Protogen, bo wilk, lis czy każde inne zwierzę, rasa, gatunek by nie pasowało do Google Chroma. Akurat Protogen myślę, że jak najbardziej tu do niego pasuje, zwłaszcza z uwagi na to, co nam on oferuje. Teraz przenosimy się do naszego rodziwego podwórka, jaką jest marka InPost. I mamy tutaj lisa w ich kolorach trzymającego paczkę chwilę obecną. Oczywiście ubraną w koszulkę InPostu, czapeczkę. Z InPostem ostatnio wybuchła afera, ponieważ oni zaprezentowali tam swojego jakiegoś tam furaska, który był wygenerowany przez AI. Na szczęście ten rysunek zniknął, rysunek wygenerowany, wypluty przez AI, ale niestety co w internecie się raz ukaże, to nie ginie. Ale tutaj mieliśmy już artystę, który zrobił im fanarta, który już jakby idealnie zaprezentował tutaj ich fursonę. Także myślę, że jak najbardziej taki lisi kurier, taki lisi transportowiec, jak najbardziej do nich tu pasuje. Następną fursoną będzie dwie sztuki tej fursony. Jest Twitter dzisiejszy X. No każdy wie, jak wyglądał Twitter, fursona Twittera w cudzysłowie, przed zmianami. No to był niebieski ptak, najczęściej pokazywany właśnie kobiecej postaci. To była właśnie Twitter, ale od czasu Xa ten Twitter zniknął, ale nie do końca, bo właśnie został ten sam ptaszek, tylko w takiej bardziej wersji emo, w takiej czarnej stylistyce z wielkim X-em na podkoszulku, więc jak najbardziej approved, wszystko zostało jakby na swoim miejscu, zmienił się tylko brand i tak ludzie wpisują Twitter i mówią Twitter, ja też mówię Twitter, ja jakoś specjalnie nie korzystałem z Twittera, więc dla mnie to jest dalej Twitter, a nie żaden X, niech sobie on tam coś nie wymyśla. Był Twitter, było spoko, co to jest w ogóle X? Co to jest X? Wcześniej się pisało Twitter, a teraz co? Pisze się Xy?
Chyba najbardziej znana marka wśród furasów jest to MSI i ich smok, który oficjalnie został potwierdzony jako ich fursoną przez to, jakie oczka puszczali do fandomu. Jakby fajny pomysł zrobili, na pewno nie zaszkodzili sobie tym, jakby stworzyli swoją własną maskotkę jako MSI, plus tam jakieś oczko do różnych fandomów puścili w ich kierunku. Jak najbardziej approved, ja takie coś przyjmuję. Oczywiście pojawiało się tego kilka wersji, różne wersje się pojawiały, najczęściej to jest po prostu smok w czerwonym kolorze z żółtymi skrzydłami, z wielkim napisem na brzuchu MSI. Kolejna przeglądarka, też bardzo uwielbiana wśród furasów, jest to Firefox. Jak sama nazwa mówi, jest to Firefox. I jakby taki Firefox wyglądał? No to byłby to jeden płonący lis, bo Firefox mówi samo za siebie, który przy ogonie trzyma błękitną kulę. Także jak najbardziej to bardzo ciekawie wygląda. Ktoś miał fajny pomysł, żeby to pokazać w taki sposób. No jakby sama nazwa już mówi, jak to trzeba pokazać. Firefox, Firefox, ognie, lis, jak najbardziej pasuje do tej przeglądarki. I ostatnią marką, jaką będzie, która się odbiła też w jakimś stopniu z tym furaceniem dookoła, to będzie Samsung i postać Sam, którą oni tam stworzyli sobie. I tak sobie patrzyłem, że kilka wersji tego powstało, że była wersja lisa, wersja jakiejś kotki, kota i jest wersja królika, zająca. I chyba mi się wydaje, że ta jak najbardziej do niej pasuje. Żeby zrobiła nam się taka różnorodność, żeby to nie były tylko lisy, wilki i inne takie tego typu psowate. Zostajemy sobie przy króliczku czy tam zającu. To wygląda moim zdaniem fajnie. Ktoś miał super pomysł. Zostało przerobione tutaj oryginalne zdjęcie Sam na królika. Ja jak najbardziej approved, jeśli chodzi o gatunek, który został wybrany, czyli królik zając. Nie jestem w stanie tego rozpoznać, jakby nie siedzę w tym, więc nie wiem. Tworzy nam jakąś fajną różnorodność, fajnie zostało to dobrane. Także to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej takich odcinków albo drugą część tego odcinka, to podsyłajcie swoje propozycje jakichś marek, jakichś firm, bo ciężko jest cokolwiek znaleźć na temat różnych firm, jeśli chodzi o futrzaki. Jeśli wy macie coś ciekawego, możecie oczywiście podesłać. Na razie, bye, cześć. Yo.